Witamy Państwa na tym meczu towarzyskim. Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Jacek Laskowski.
W sparingach reprezentacji selekcjonerzy często testują nowych piłkarzy lub alternatywną taktykę. Zobaczmy, czym nas dzisiaj zaskoczą.
Zobaczymy dzisiaj Szwedów grających przeciwko reprezentacji Turcji. Widzimy tu zespół, który preferuje intensywny pressing i krycie na całym boisku. Nawet dobrze zorganizowanym ekipom trudno się gra przeciwko takiej taktyce.
To prawda, gdy obrońca czy pomocnik nie ma czasu nawet podnieść głowy, żeby wyszukać podaniem kolegę, to ciężko jest rozegrać składną akcję. Dobrze wykonany pressing potrafi być niezwykle skuteczny.
Powstały w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku Fratton Park należał do jednych z bardziej efektownych obiektów sportowych w Wielkiej Brytanii.
Słynny projektant stadionów, szkocki architekt Archibald Leitch, zaprojektował przylegające do stadionu budynki w stylu architektury Tudorów. Prawdziwe arcydzieło. Niestety w czasie modernizacji obiektu niemal wszystkie te obiekty zostały zburzone. Jedyny ocalały budynek do dziś stanowi symbol całego obiektu.
Oto i ustawienie, w jakim dzisiaj zagra zespół. Wyjdą na boisko czterema obrońcami i pięcioma pomocnikami z osamotnionym snajperem na szpicy.
No, przy takim ustawieniu napastnicy drużyny przeciwnej mają bardzo mało miejsca. Muszą nieustannie szukać dobrej pozycji i twardo walczyć z obrońcami i grającą głęboko linią pomocy.
Sędzia rozpoczął spotkanie przy piłce Szwedzi. Sebastian Larsson. Marcus Berg. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. I będzie rzut rożny dla Szwecji. Piłka dośrodkowana z rogu. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. No, bardzo, ależ uderzenie, naprawdę niewiele mu zabrakło.
No, potrafi huknąć z dystansu, już nie raz o tym przekonywał.
Proszę, popatrzmy wspólnie, jak mało brakowało, żeby piłka wpadła do siatki. No, widać, że potrafi strzelać z dystansu. Powtórka to potwierdza. Prawie by zaskoczył bramkarza. Okay Yokuslu, Hasan Kaldirim, Yilmaz, Çalhanoğlu, Yilmaz, Robin Quaison. Robi się niebezpiecznie. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Çalhanoğlu, Okay Yokuslu. Ależ pechowe podanie i strata. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. Ten strzał może im dać prowadzenie. Niewiele brakowało, ale jednak słupek, piłka z powrotem w grze. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację.
Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Dobrze zablokował obrońca to dośrodkowanie. Larsson. Olsson. Mają teraz trochę miejsca. Ładnie się znalazł na skrzydle. Patrzy, czy ktoś nie jest lepiej ustawiony. Centra na bliższy słupek. Czy zdoła oddać strzał? Zagrywa do tyłu, do kolegi. Gol! No i mamy jeden do zera. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
No, fatalny błąd obrona, a strzelec wyszedł na pozycję, z której musiałby się bardzo postarać, żeby nie trafić.
Dodatkowo dobrze wyczuł ruch bramkarza i nie dał mu szansy na reakcję.
Ta bramka daje Szwedom prowadzenie. Okay Yokuslu, Ayhan, Yilmaz. Już blisko pola karnego. Robin Quaison. Ale szpech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Olsson. Ależ teraz luka na skrzydle. Ekdal. No nie jest tak daleka. No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły, gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Gokan. Turcy atakują. Centra w pole karne, przepychanki. Przejął obrońca, ale czy wybije? Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował.
Jest okazja do strzału. Po dośrodkowaniu piłka zostaje... Będzie rzut wolny dla Turcji. Gol! Tak jest, proszę Państwa! Ależ nieprawdopodobne uderzenie! Co za strzał!
Gol przepiękny, to może być bramka miesiąca, może nawet roku.
Wspaniałe umiejętności tego zawodnika, przepiękny strzał.
To uderzenie wcale nie należało do najłatwiejszych.
dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Okay Yokuslu. Yilmaz. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Marcus Berg. Dogrywa nieco za siebie. Aj, bardzo niecelnie. No i mamy koniec pierwszej połowy międzynarodowego meczu towarzyskiego. Było dość ciekawie.
Zgadza się, mam nadzieję, że utrzymają formę po przerwie.
Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i wspomóc zespół w wypracowaniu zaliczki przed drugą odsłoną tego meczu.
Sędzia rozpoczął spotkanie przy piłce Szwedzi. Turcja rozpoczyna drugą połowę spotkania. Yilmaz. Çalhanoğlu. Blisko już do bramki. No piłkę odebrał i stracił. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę.
Emre. No, mogą teraz skarcić rywali. Takie ryzykowne zagranie gracza, który ma na koncie żółtą kartkę. To jego druga żółta kartka w tym spotkaniu, a to oznacza jedno: musi opuścić boisko.
Resztę meczu obejrzy z szatni.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Niedługo zobaczymy zmianę. Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie? Larsson! Nie ma gola, ależ obrona!
Naprawdę wielki kunszt bramkarski. Chyba wszyscy widzieli tę piłkę w siatce. To była doskonała okazja.
Obie drużyny wprowadzają rezerwowych. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Okazja na dośrodkowanie. Sędzia wskazuje na jedenasty metr. Rzut karny dla Szwecji. Słusznie, zamiast sięgnąć po kartkę, tylko upomnienie.
Następnym razem chyba na tym się nie skończy.
Zobaczmy powtórkę. Tak, nie ma żadnych wątpliwości. To był faul. Broni rzut karny.
Niesamowita interwencja.
Za chwilę Szwedzi będą dośrodkowywać z narożnika boiska. Spójrzmy na powtórkę. Znakomicie wyczuł jego intencje, nie dał się oszukać. Mamy powtórkę. Bramkarz musi polegać na instynkcie, zwłaszcza podczas rzutu karnego. No, przeczytał go jak książkę. Centruje z rogu w pole karne. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Zawodnik szykuje się do zmiany. Strata, co zrobi przeciwnik? No, już blisko pole karne. Może spróbować szczęścia. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. Ależ fenomenalnie to zrobił. Piłka posłana równo w dolny róg. Takie strzały ciężko jest bronić.
Ależ precyzyjnie posłał tę piłkę w dolny róg bramki. Fantastycznie przymierzył.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Okay Yokuslu. Yilmaz. Oj, paskudne wejście, w moim przekonaniu na kartkę. Żółta kartka przy grze bez jednego gracza to duże ryzyko, na które nie można sobie pozwolić.
Miejmy nadzieję, że nie przełoży się na czerwoną. Teraz ten zawodnik musi bardzo uważać.
Ayhan. No, przydałoby się dośrodkowanie. Świetna robota bramkarza, z nim między słupkami drużyna może być spokojna. Mikael Lustig. Larsson. Robin Quaison. Dobre podanie, minęło linię obrony. Świetnie rzucił prostopadle. Wspaniała obrona, było bardzo groźnie.
Fantastyczny refleks. Wszyscy widzieli już tę piłkę w siatce.
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Skuteczna interwencja bramkarza po tym dośrodkowaniu z narożnika boiska. Mali. Gokan. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Oj, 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 fatalny wślizg, fatalny. To chyba będzie wykluczenie. Ajajaj, znowu to samo. Kolejna czerwona kartka.
Zupełnie się pogubili. Nie rozumiem, co oni wyprawiają. Mają chyba bardzo zły dzień. Strzelać stąd nie będzie, ale może bardzo precyzyjnie wrzucić w pole karne.
Dośrodkowuje w pole karne. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Pytanie, czy wykorzystają ten rzut rożny? Krótko rozegrali ten rzut rożny. Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. Brutalne wejście, arbiter nie może tolerować takich zagrań. Będzie czerwona kartka? Sędzia wyciąga czerwony kartonik. Szwed zdecydowanie przesadził.
Widowisko na tym straci. Nie chcemy oglądać takich zagrań.
Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji strzeleckiej.
Gwizdek sędziego wolny dla Szwedów. Do końca meczu dziewięć minut. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Mali. Ma na skrzydle dużo swobody. Wchodzi w pole karne. Okay Yokuslu. No, mogą teraz skarcić rywala. Oj, nie wyglądało to najlepiej. Sędzia chyba sięgnie po kartkę. Arbiter nie wahał się ani chwili i sięgnął po żółtą kartkę.
A faulujący przyjmuje karę spokojnie.
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. Do końca spotkania pozostała minuta, chyba że arbiter coś doliczy.
The fourth official has indicated there will be a minimum of four minutes of added time.
Dobra pozycja do oddania strzału. Çalhanoğlu. Ma dobrą okazję do strzału. Piłka odbija się od słupka, nie będzie z tego gola i wraca do gry.
Pech, po prostu pech. Już widziałem piłkę w siatce, ale bramkarzowi pomogło aluminium.
Oğuzhan Özyakup, Çalhanoğlu. Udało się, czy będzie gol? Świetna interwencja bramkarza i rywale znowu bez gola. Zaskakująco dobry mecz towarzyski, znacznie lepszy niż można się było spodziewać.
To prawda, takie międzynarodowe spotkania nie zawsze porywają, ale tym razem mogliśmy oglądać prawdziwe piłkarskie widowisko.
Ma za sobą udany mecz, chyba nic nie można mu zarzucić.
Bardzo porządnie zagrany mecz. Widać było, że pracował na boisku. Ładnie strzelona bramka. Drugiej niestety nie było. Piłka odbiła się od bramki, ale to się każdemu może zdarzyć. Na szczęście jeden gol wystarczył.
Czy zdoła oddać strzał?